Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym pokażę swoją skromną i małą siodlarnię dla moich 6 koni. Ale zanim tutaj nagramy tą całą siodlarnię i pokażę Wam, jak ona wygląda, postaram się wrzucić kilka zdjęć, ujęć, jak wyglądało to pomieszczenie wcześniej. A wcześniej był tutaj, jak ja to nazywam, Mordor. Także dom, który kupiliśmy, posiadał taką przydomową masarnię. Dlaczego Mordor? Ponieważ tutaj w pierwszej kolejności zostały ubijane świnie, po czym szły dalej w kolejne pomieszczenia do obróbki. Zdjęcia i chyba filmik, o ile się nie mylę, no nie będzie od samego początku, jak tutaj kupiliśmy, tylko już po jakiejś tam chwili, tak jakby pierwszych ogarnięciach tego pomieszczenia. Także nie będą to zdjęcia drastyczne, nie przejmujcie się. Na pewno o wiele prościej jest zrobić siodlarnię <clears throat> z jakichś lepszych pomieszczeń. Natomiast my robiliśmy z tych, które mamy i które byłyby jak najlepiej dostępne do naszych klientów, ponieważ normalnie prowadzę też szkółkę jeździecką. A teraz, żeby już więcej nie przedłużać, pokażę Wam moją siodlarnię. Zapraszam. A teraz podam Wam wymiary wieszaka na ogłowie oraz <clears throat> wieszaka na siodła. Długość wieszaka na ogłowia to 152 cm, szerokość to 20 cm. Ja nie mam desek równych, nie chciałam równych desek. Tutaj same wieszaki, te zawieszki mają 7 na 7 cm. One są tutaj ścięte, także tak to wygląda. Natomiast odstęp między jednym a drugim to około 17-18 cm. Jeśli chodzi o wieszak, sam uchwyt ma on 7 na 7 cm.
Długość tego wieszaka to 50 cm. Natomiast długość całej deski, na której przymocowane są te wieszaki, to około 135,5 cm. A odstęp między jednym wieszakiem a drugim wieszakiem to około 68 cm. Jeśli chodzi o szerokość tej deski, jest ona również nierówna, ma od 20 do 23 cm szerokości. Natomiast grubość tej deski jest identyczna jak deski, na której są wieszaki na ogłowia, to około 4 cm. A jeśli chodzi o to, gdzie kupiliśmy te wieszaki, to powiem Wam, że nigdzie. Zrobił mi dokładnie tak, jak chciałam mój teść. Także myślę, że na spokojnie podobne możecie gdzieś zamówić, a jeśli nie, macie maszyny, zdolności, to może Wam ktoś pomóc zrobić je sam. Oczywiście deski były zakupione z tartaku, a cała reszta już w rękach teścia.
Na pewno za niedługi czas, jak już pokonserwuję cały sprzęt, zaproszę Was na filmik, w którym pokażę, jakie tutaj rzeczy dla swoich koni mam. Także co? Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania, udostępniania. Jeśli mieli jakieś pytania, piszcie. Jestem cały czas aktywna na Instagramie, na TikToku. Trzymajcie się ciepło. Buziaki.